Cześć widzowie, jestem Michał, oglądacie kanał Cyna i Ołów. W dzisiejszym odcinku rzecz o klejach anaerobowych, czyli beztlenowych. Jest to technika, która umożliwia zabezpieczenie połączeń gwintowych, ale nie tylko, również ciasno pasowanych połączeń kształtowych, wałków i tym podobnych za pomocą środka chemicznego, czyli takiego właśnie kleju jak tutaj mamy, co zapobiega jego odkręcaniu się czy luzowaniu się w wyniku drgań i wibracji. Bardzo korzystna metoda zabezpieczania na przykład elementów takich jak układy celownicze, lunety, montaże, płytki kolimatorów, elementy kolb, elementy mocowania łoża do szkieletu broni. W wielu miejscach tego typu klejenie jest stosowane. Tutaj macie przykłady, to są śruby wyjęte z różnych elementów broni. To jest na przykład śruba chwytu pistoletowego. Tutaj widać na końcu taką żółtą plamę. Jest to właśnie ślad, pozostałość po tego rodzaju zabezpieczeniu gwintu za pomocą takiego kleju. Tu mamy z kolei śrubkę od montażu kolimatora, która również jest w widoczny sposób pomazana takim niebieskim środkiem na końcu. To jest właśnie jeden z takich klejów. Parę takich śrub tutaj Wam pokazałem, także jest to częsty sposób zabezpieczania tego rodzaju gwintów. I teraz jak wybrać właściwy klej, jak go stosować, jak nie popełnić najczęściej popełnianych błędów. Te kleje występują w kilku różnych rodzajach. Tutaj na stole, oprócz tego, że jeden jest w dwóch opakowaniach, mamy trzy podstawowe rodzaje. Jest to Loctite dwieście dwadzieścia dwa, dwieście czterdzieści trzy i dwieście siedemdziesiąt, ułożywszy je w kolejności siły. Najczęściej stosowany i najbardziej uniwersalny, tak mi się wydaje, w warunkach powiedzmy małego rusznikarstwa, to są Loctite z serii niebieskiej, czyli dwieście czterdzieści dwa lub dwieście czterdzieści trzy. Czym one się różnią? Loctite dwieście czterdzieści trzy ma nieco lepszą odporność na środki smarne, ropopochodne, czyli oleje, naftę, balistole i różne inne tego typu rzeczy, więc przy broni sugerowałbym używanie Loctite'a dwieście czterdzieści trzy, jeżeli jest dostępny. Z taką uwagą, że jeżeli serwisujesz broń, nie wiem, jesteś rusznikarzem, który naprawia broń NATO, to dwieście czterdzieści trzy nie ma certyfikatu M I L S T D, posiada go tylko wersja dwieście czterdzieści dwa, czyli te z dwójką na końcu generalnie. dwieście sześćdziesiąt dwa, dwieście czterdzieści dwa, dwieście dwadzieścia dwa. Także zaczynając od najsłabszego, Loctite dwieście dwadzieścia dwa, który występuje w kolorze takim fioletowo-różowym, to jest klej, który można używać do zabezpieczania elementów, które nie wymagają, nie pracują pod dużym obciążeniem, a jednocześnie należy ustalić je w określonej pozycji, czyli na przykład śruby regulacyjne celowników. Jeżeli macie śrubkę, która Po wyregulowaniu w wyniku strzelania wam pełznie, czyli przemieszcza się w którąś stronę. Możecie kroplą takiego środka Loctite dwieście dwadzieścia dwa ją zabezpieczyć, co zabezpieczy ją przed poruszaniem się, a jednocześnie, kiedy będziecie ją chcieli przeregulować za pomocą drobnego ręcznego narzędzia, jak najbardziej będziecie w stanie to zrobić. Do takiego zastosowania niebieski Loctite dwa cztery dwa dwa cztery trzy będzie już za mocny. Drugi w kolejności, czyli ten dwieście czterdzieści trzy, o którym już mówiłem, najbardziej uniwersalny środek, płytki kolimatorów, elementy kolb, elementy chwytów, łoża i wszystko inne tym klejem możecie zespajać. Ten klej do luzowania, do rozłączania połączeń nie wymaga podgrzewania ani narzędzi udarowych. Dalej mamy, to jest Loctite serii dwieście siedemdziesiąt, on ma kolor zielony, to jest bardzo mocno wiążący klej, który no, może być stosowany już naprawdę w ekstremalnie mocnych miejscach, gdzie potrzeba dużego momentu. On ma również wersję dwieście siedemdziesiąt trzy, która różni się tym, że ma dużo wyższą wytrzymałość temperaturową. Niestety ten klej, podobnie jak jego brat o znaczeniu dwieście sześćdziesiąt trzy lub dwieście sześćdziesiąt dwa, czyli czerwony Loctite, wszystko poza tymi dwoma tak naprawdę do rozłączenia, jeżeli połączenie zostało wykonane prawidłowo, będzie wymagało podgrzewania. To jest ważne dla posiadaczy broni, dlatego że wszystkie kleje, które wymagają grzania, no niestety wymagają osiągnięcia temperatury rzędu dwustu stopni. To jest temperatura powyżej temperatury odpuszczania stali i niektórych jej stopów, w związku z czym no, należy, należy mieć na względzie, że takie grzanie może zmienić własności, w szczególności parametry twardościowe powierzchni czy całego elementu. Dlatego w zastosowaniach do broni te silniejsze kleje od dwieście czterdzieści trzy mają ograniczone zastosowanie. dwieście siedemdziesiąt trzy czasami bywa stosowany przy klejeniu luf do komór zamkowych, natomiast jest to, jest to jakby stosunkowo rzadki sposób jego użytkowania. Jak taki klej w ogóle wiąże? Otóż, żeby on związał, potrzebne są dwa czynniki. Pierwszy z nich, jak sama nazwa wskazuje, klej beztlenowy, czyli musimy zacisnąć go w przestrzeni, w objętości, w której, z której zostanie wyparty tlen, jak najcieńsza warstwa, im cieńsza warstwa, tym szybciej on wiąże. Taki czas pierwszego wiązania to jest w zależności od rodzaju kleju od najsłabszych do najmocniejszych, gdzieś tam od dziesięciu do dwudziestu, dwudziestu pięciu minut. Natomiast Całkowity czas uzyskania pełnej wytrzymałości takiej spoiny to jest dwadzieścia cztery godziny i tutaj dochodzimy do najczęściej popełnianych błędów, które powodują, że te łączenia nie są odpowiednio wytrzymałe, albo ludzie, nie wiem, przykleili płytkę kolimatora, no a potem dziwią się, że ta płytka się luzuje i odpada. Więc pierwszym tego typu błędem jest oczywiście nieodczekanie odpowiednio długiego czasu przed poddaniem elementu czy broni wibracjom i wstrząsom wynikającym ze strzelania. dwadzieścia cztery godziny absolutnie powinniście odczekać, zanim zaczniecie z broni strzelać, dlatego że jeżeli ten klej nie związał całkowicie, to prawie na pewno te, te wiązania zostaną zerwane i on nie będzie trzymał tak mocno, jak powinien. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest niewłaściwe oczyszczenie, odtłuszczenie powierzchni. Powierzchnie powinny być bardzo dokładnie wyczyszczone i, i pozbawione wszelkiego rodzaju pyłów, resztek, olejów, smarów i innych zanieczyszczeń, dlatego że jeżeli tam będzie film z jakiegoś brudu i oleju, to oczywiście ten klej nie będzie trzymał właściwie. Kolejną rzeczą, którą często ludzie przeoczają, jest to temperatura, w której następuje aplikacja i wiązanie takiego kleju. Jeżeli części są zimne czy wychłodzone, to to łączenie nie osiągnie poprawnej, poprawnej wytrzymałości. To się powinno robić w temperaturze co najmniej piętnastu stopni, najlepiej około dwudziestu do dwudziestu jeden stopni. To jest optymalna temperatura dla utrzymania pełnej wytrzymałości tego typu połączeń. I ostatni błąd, który zresztą w internetowych filmach dosyć często obserwuję, jest to sposób nakładania tego kleju. Mianowicie jego powinno nakładać się w ten sposób, że tak naprawdę wyciskamy kroplę tego środka i albo próbujemy ją skapnąć, albo osiadamy ją na gwincie w ten sposób, że nie dotykamy końcówką tej dyszy do części metalowej, ponieważ e, może to spowodować, że drobinki metalu, które się tam dostaną, po prostu spowodują zastygnięcie tego kleju w otworze dyszy i, i nie będziecie mogli go używać, bo, bo dysza się wam zaczopuje. Także nie powinno się dyszą dotykać bezpośrednio do, do elementu. I teraz na koniec jeszcze jakiego rodzaju elementy można takimi klejami ustalać? Otóż metale, nazwijmy to ogólnie aktywne, czyli, czyli stal, jej stopy, miedź, mosiądz, cynk, to są materiały, które będą bardzo dobrze poddawały się klejeniu. Nieco gorzej niestety aluminium, natomiast jeżeli jeden element będzie stalowy, a drugi będzie aluminiowy, to, to ta spoina powinna bez problemu osiągnąć odpowiednią wytrzymałość. Natomiast klejenie na przykład dwóch elementów aluminiowych, w szczególności jeżeli na przykład były anodyzowane, no to niestety ten klej może nie chcieć nam w pełni stwardnieć i trzeba mu pomóc. Do tego, żeby mu pomóc, Używa się tak zwanych aktywatorów. To jest taki spray, którym pokrywa się powierzchnię przed nałożeniem kleju i w tym momencie klej, jakby ten środek jest katalizatorem, który rozpoczyna jego wiązanie czy też polimeryzację. Także tak wygląda aplikacja tego kleju. Na koniec alternatywy, czyli co w razie W, jeżeli muszę coś pilnie skleić czy ustalić jakiś gwint czy kołek, a nie mam do tego celu e, odpowiedniego środka. No co prawda kleje te są dosyć dobrze dostępne w handlu, e, zarówno w, w internecie, jak i w sklepach stacjonarnych. Tutaj w mojej okolicy większość hurtowni takich typowo motoryzacyjnych czy sprzedających chemię motoryzacyjną e, ma szeroką gamę tych środków. Natomiast na przykład jeżeli byście chcieli zastąpić taki leciutko wiążący Loctite dwieście dwadzieścia dwa, to możecie spokojnie zastosować lakier do paznokci, taki typowy, który poddaje się rozpuszczalnikom na bazie acetonu. On oczywiście nie będzie miał jakiejś tam wytrzymałości, ale zablokowanie śruby regulacyjnej celownika nie powinno stanowić problemu. Przy czym należy pamiętać, że to jest inny mechanizm twardnięcia, mianowicie no jemu trzeba pozwolić odparować rozpuszczalnik. Drugą alternatywą, której nie mam niestety na stole, są to kleje cyjanoakrylowe, czyli popularna, mówiąc krótko, kropelka, która po zastosowaniu w niewielkiej ilości na gwint będzie osiągała wytrzymałość podobną do niebieskiego Loctite'a, czyli dwieście czterdzieści dwa lub dwieście czterdzieści trzy, z tą uwagą, że będzie nieco mniej odporna na temperaturę i na różnego rodzaju chemię, czyli, czyli smary, oleje i tym podobne rzeczy. Ale w razie konieczności, jeżeli byście nie mieli niebieskiego Loctite'a, a mielibyście kropelkę, również można zastosować ją na gwinty. Także tak wyglądają kleje do ustalania połączeń gwintowych, które możemy używać w naszej niewielkiej rusznikarskiej praktyce. Mam nadzieję, że trochę pomogłem i tym, którzy na co dzień się tego typu środkami nie posługują. Zachęciłem do ich stosowania i stosowania ich w prawidłowy sposób. W tym odcinku to wszystko. Cześć.